A, dobra, flipcraft.
Flipcraft.
O nie, flipy flapy!
Flip flap.
Flipy, flapy, ale my jest
Flipy flapy.
Najgorzej.
bezkontaktowy, więc będziemy mogli sobie teraz, panowie, bardzo
Nie, ja nie będę cię spychał.
No tak.
Ja cię nie będę spychał.
fajnie, skillowo pograć, prawda?
Ja nie będę cię spychał.
Okej, dobra, Bartku, to spoczko.
Obiecuję.
Nie wierzę w to.
No chyba, że coś mnie to zmusi.
Nie, to.
Okej.
Chyba, że coś mnie do tego zmusi.
Bartek, ale wiesz, o co chodzi, że zawsze jest tak, no chyba, że mnie ktoś zmusi, a potem jest tak, że ktoś przez przypadek w ciebie wwiedzie, a ty, o ty głupku!
Ta i później będzie...
Tak mówisz.
Nie, nie.
Nie.
Nie, to Bartek wiedzie w kogoś, się ktoś stiltuje i jego przyhaczy lekko.
O nie, flipy
O,
O
flapy!
automatic.
nie!
Fully
Flipy
O Jezus.
automatic.
flapy! Dzień dobry.
Nice.
Dobra, udało się.
Dżem dobry! <laughs>
Dzień dobry
Dzień dobry, flipy flapy.
Nie,
bardzo.
Dżem dobry, flipy
nie.
Dzień
flapy!
Ja lubię te mapy, są fajne.
dobry.
Nienawidzę was!
O, tu muszę ścianę wydupić.
Dżem dobry.
Ej, fajne to jest. Co ty chcesz?
O! O!
Nienawidzę flipów flapów.
Ej, co jest? Co jest?
Czekaj.
Jezus, ale
Wow,
Nie wiem, co się dzieje.
fajne! Ale fajne!
Ale spoko na drifcie
Ale fajne!
ej, spadłem.
się wjeżdża, ty.
<laughs> Trzeba było się nie ruszać, Bartek, po prostu.
Spadłem, XD.
Bartek, nie ruszasz i...
No właśnie nie ruszałem i spadłem, nie?
A ja ruszyłem, ale jestem.
No ja też ruszyłem w sumie
Jaka to jest
Tam do ścianki
takie
głupota.pl.
lekko ruszyłem, bo tam
troszkę.
Mapka jest
A Bartek takie,
odsunąłem się.
do kitu.
w sensie Shepard takie, a nie ruszasz i trafisz. A ja też ruszyłem.
No bo nie rusza, bo ja tak delikatnie ruszyłem, ale pomyślałem sobie, a może po prostu trzeba się nie ruszać.
O, czekaj. Tutaj tak close było ten dolot taki.
I nie ruszałem.
Nie no, super.
Kapitan Dolot.
Ja lekko tam ruszyłem przy tej ściance, bo bym nie trafił w nią.
Kapitan... Ojej. Ty, ciężko tutaj...
Jednak mnie automatycznie nie lubię, zapomniałem. <clears throat>
O, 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 o!
Dobra.
O Jezus!
O
Dobra, udało się, ja
O!
nie!
pierdzielę.
Nie!
Kogo źle obróci?
Czy ja? Czy ja? Czy ja?
Czy ja dolecę?
Tak trafię?
Jest, doleciałem, ale z fartem.
Jezus Maria, na farcie! Ja to na farcie zrobiłem teraz tak bardzo mocno.
Ja też i od tej ostatniej rampy się nie odbiłem. Ej, tu checkpointu nie ma nigdzie, dopiero tutaj jak wylądujemy.
Tak, to jest dopiero tutaj jest.
Nie, żeby na dach nie dupnął. Dobra, nice.
Nie!
Żeby nie dupnąć na dach.
No i ej, Sylwester? Ej, to jest Sylwester, no po prostu automatiki
Ginę.
Na farcie, no. Na farcie.
i fart, i zrobione, no nie mogę, nie mogę.
Co, wybuchłeś Shepard, czy co się stało?
Co? No tak, mnie trochę wydupiło, znaczy tak, że przeżyłem, ale
Co się stało z tobą? A.
No nie!
wydupiło. A ty po prostu wiesz,
Nie dolecę!
Ważne.
No nie
Sylwester po prostu jedzie, to jest...
No co jadę?
doleciałem! Nie doleciałem do punktu. XD.
No ja też tak close to miałem.
O, Hogaty.
Co się stało?
XD.
Hejka.
Nie
Okej, dobra.
<laughs>
doleciałem do punktu.
Jezu!
O!
Jaki bullshit.
O, ale z fartem dalej.
Nie!
Ale
Nie!
O!
jaki ładny ten
Nienawidzę was,
O!
wyścig jest.
flipy flapy!
Jezus, ale to jest fajne!
Coś pięknego. Jeden z
Nienawidzę.
Ale
Zero
najładniejszych wyścigów teraz,
fajne!
będzie na flipach
no.
Cześć, Hogaty, co tam?
flapach. Nienawidzę flipów flapów.
Jeden z ładniejszych wyścigów, bez kitu.
Automatików.
O tak, ej, nice!
Tak, chyba dla fartownych ludzi, kurde.
Ej, ładne to jest, ładne,
Nienawidzę.
No to się tyle rzeczy dzieje.
ładne, podoba mi się.
Nie!
Nienawidzę.
Najgorsze jest tu... O nie! Checkpointu nie ma tutaj i nie trafiłem w rampę.
Nie zabij się, proszę!
Oj, będzie problem.
Uff, doleciałem.
Ty, jak ja to zrobiłem?
No nie mów, że nie trafię.
No wyprzedziłeś mnie, co?
No nie, no no, no.
Jo!
Ja tu wypadłem na tych rampach.
Ale bym to zrobił, kurde, fartem, ale jednak
Co,
Ten
Odbiłem
nie.
spadłeś czy nie?
się od tej...
Hogaty.
Wypadłem, no.
Jaki to jest bullshit totalny.
Dobra, doleciałem.
No, ja się odbiłem od drogi i mnie wydupiło.
Tu jest za długi wallride, żeby go ładnie wymierzyć, tak szczerze.
Aha.
Tak trzeba...
Dobra.
Da się.
Dobra, ja zeruję
No tak...
Nie, nie!
tę mapę.
Bokiem po ścianie?
<laughs> Do zobaczenia.
No ja też tak właśnie tam, Sylwester.
Na razie.
Nie, driftem wjechałem po ściance i nie siadło. Ajajajajaj, krycji.
Ja mam nadzieję, że w ogóle tutaj dojadę do mety.
No właśnie mi też, Sylwester, tak się stało, powiem
Byłoby miło.
Ja nie dojadę, nie ma opcji.
ci. Dokładnie tak się stało mi.
Czekaj, bo to jest taki close moment, że tutaj nie wiadomo czy... To jedziemy.
Ja pierdykam, ale mnie to irytuje.
O!
Zrobiłeś to już?
Ale nice zrobione.
Okej.
Nie!
Ja jestem zmadowany, ja nie robię tej mapy.
Dobra, nice.
O, tam słychać już, tam już słychać, Hogaty.
Pyk, dobra.
<laughs>
<clears throat> Ja już żeruję.
Nie, no. Jak mnie 3 razy wywala i muszę powtarzać wszystkie te skoki,
Dobra, dobra, dobra. Drift.
O Jezus.
żebym trafił, no
Jezu,
No, to
to nie chcę.
to rampa żółta, co się po niej jedzie.
zeskiltować.
Jakie to było close.
No nie? No nie?
Co?
No nie? Że jest taka...
No, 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 że źle się wyrzuci, jesteś w dupie.
<laughs> Tak, tak.
No,
Jest taki zbik.
<laughs>
<laughs>
Zbig.
Co to Bartek było? Zbig?
to były moje przekleństwa, ale bez przekleństw.
A, to
Dobra.
Mhm.
A?
dobrze, że wiesz, że nie wstawiasz tego na śmieszne momenty, kappa.
Wypipkaj je.
O
Jezus Maria.
Wiesz, o co chodzi,
Jezu.
O Jezu.
nie?
Funny moment z przekleństwami!
Najgorzej.
Pstryk.
2013 rok!
A, no to nigdy nie jest
Woo!
Playlista 2012
śmieszne.
Tak!
kappa.
Ej, to jest drugie okrążenie to jest w ogóle, panowie, nie wiem, czy wiecie.
No bo nie wiem, czy
To?
Jest, dwa okrążenia?
wiecie, ale tutaj z 2012 roku jest
Tak.
Ej, to jest szansa, że cię wyprzedzę jeszcze kiedyś.
ta playlista, nie?
Właśnie zauważyłem.
To?
A jak zauważyłeś, Bartku, powiedz mi.
Możliwe, że cię kiedyś wyprzedzę jeszcze. Na tytule.
Przeczytałem. Bo potrafię czytać.
2012 roku, a w 2013 wyszło GTA. Coś jest nie tak, Bartek, wiesz?
Jak? Na konsoli
Nie, nie gadaj.
Gdzieś się
było wcześniej, dobra.
Wyszło na konsolę może i co?
oskamowali cię.
A?
Na 2013 zrobili.
Oskamowali.
Cicho tam, <laughs> nie znam.
W 2013 wyszło.
Kamet.
A, dobra. No to scam.
Także...
Tylko PC, kurde, a nie.
Rzeczywiście scam.
Sylwester tam też niewyczajone.
Cześć, Bartek. Znaczy Sylo.
Halo, co się stało tutaj?
A ja w ogóle was zagoniłem.
No, ja mnie źle wybiło, no.
O, też zjechałem z tej rampy. Też z niej zjechałem.
To właśnie tu mnie źle wybiło, właśnie tu mnie źle wybiło, dokładnie tam, Sylwester, gdzie ty spadłeś.
Ja się przed checkpointem właśnie nabiłem na jakiegoś
Dobra.
Także...
pala. Także Paladyn
Nabiłeś się na pala, mówisz?
A, no tam na tym palu się kilka razy każdy wydupił.
56 level, no.
Tam jest taka miejscówka właśnie, close.
Ta, taka
No, no, no.
My tam z Shepardem chwilę byliśmy na tym palu.
close. Ta, tak było.
Znaczy wiesz, jadę sobie, jadę na spokojnie, a tu nagle jakiś pal
Chwilę.
O.
i tak
Haha, heka.
fajnie.
To
Było fajnie.
<laughs>
A, to już zrobiłem, tylko no ten raz, no kurde, pykło.
samo było. Ej, oni są niedaleko już.
Dobra, okrążenie 2 na 2.
Tak ja was nie dogonię, także...
Ja pierdzielę!
Ja sobie nadziei nawet nie robię na dojechanie do mety.
O! Oho! Oho!
No to dzisiaj tak powiedziałeś,
Co się stało?
Nie doleciałem na to czerwone coś.
będzie chyba przegrany. <laughs>
Oho! To
Uuu.
O!
znaczy ja nie dolatywałem?
To już
Uuu.
O!
będzie dupa zbita, teraz coś czuję.
Oho. Bartek ma szansę jeszcze na drugie miejsce chyba.
Uuu, lal. Nie. Ja sobie nadzieję, że w ogóle
Dobra.
O!
dokończę ten wyścig.
O, dobra, teraz na styku.
O, stój, prr!
Będzie mega. O, fajnie.
Koniku!
Stój.
Koniku, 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 stój!
Oho, nie doleciałem, oho.
Weźcie, nie róbcie tego, zatrzymajcie się.
O, dobrze, nice. Jest, dobra.
Teraz tutaj pyk.
Okej, zatrzymamy się na mecie.
Nie róbcie tego. A Shepard sobie na spokojnie przejdzie.
Zatrzymamy się na mecie.
Nie, na razie, na razie.
Oho!
Dobra,
O!
Aha!
poszło.
Oho, źle ścianki
Aha!
Nie, doleci, doleci.
zaliczone. Dobra, tutaj na styku siadło.
Doleci. No, mówiłem.
Ej, to nie jest taki łatwy automatik taki, to jest taki trochę taki...
Które trzeba mieć farta.
Się można wydupić łatwo, no.
No tak, dokładnie. O, to chciałem powiedzieć, dzięki, Bartek.
<laughs> Gra bez
Proszę bardzo, zawsze do usług.
Dobra, siadło.
farta nic nie warta, więc ja nie gram.
<laughs> Bo przegrywasz, tak?
<laughs>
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 Hogaty.
No awczy.
Bo nie mam farta. <laughs>
Nie, nie, nie. O Jezu, nie trafiłbym w ścianę.
A tak! No, no fajny automatik, no najprostszy automatik mnie po prostu wziął i wydupił, no.
Spadłem ze ściany.
A nic, tylko W
This is automatic.
No wydupiło mnie XD.
trzymałem. Trzymałem tylko W, nic innego nie kliknąłem i mnie wydupiło, no XD.
Ram pam pam pam.
Dobrze, dobrze, dobrze!
To na plecach co znosiło, nie?
Przejechałeś te rampy już?
Ja
Ale
Tak, przejechałem.
pierdykam.
wydupiłem ścianę, o panie.
No tak, no na plecach to łatwiej się tam wydupić, Hogaty. To akurat mnie też wydupiło tam.
No, cały czas mnie coś musi
Ale nie trafiłem teraz.
Nie!
To Shepard już
wydupić, no cały czas.
Proszę nie.
kończy wyścig.
No, mówię, ja nie dojadę nawet, nie ma takiej opcji.
No.
Dobra.
Ja jestem na tych rampach teraz.
Dawaj.
O, stój, prrr!
I ziup.
Koniku! A się wydupiłem.
Iziu?
I ziup.
Na których rampach ty jesteś, Sylwester? Na pierwszej czy
Tutaj już prawie przed metą.
Ty jesteś na tych takich, Sylo, tamtych
drugiej?
Ta, na tych niebieskich takich, no.
tych?
Ja pierdziel, naprawdę.
A dobra, wiem gdzie. Takich takie co potrójny wallride tam jest.
Tak.
Aha, no Hogaty na mnie wyprzedził XD.
Dobra. I żółta belka siądzie czy nie? Siadła, zrobione za pierwszym.
No XD.
Dobra. Ja też zrobię to za pierwszym, Sylwester taki nice.
No to teraz to już nie ma gdzie się
X2
O! Proszę bardzo, a co to my tu mamy?
wydupić, to już jest po wyścigu.
<laughs>
O, meta!
Eta.
Dobra.
Meta.
Teraz tutaj pyk. Teraz tutaj pyk.
<laughs> Sylwester, daj dojechać XD.
Może daj dojechać.
Mogę dać jak chcesz.
No, możesz dać, jak ci to nie
Teraz tutaj
No, poczekaj chwilkę po
przeszkadza.
pyk.
prostu.
Teraz tutaj jeszcze zakręcik pyk.
Bo reszta to już jest łatwo, ale trzeba dojechać po prostu.
No jo. Teraz tutaj zakręcik pyk.
Zlituj się nad nami!
Do tunelu pyk. Niech tu jest ostatni checkpoint, żeby
Sylwester!
Ty tu się nad...
zlituję się nad wami. No i wyścig skończony jak dla mnie, więc elo!
Zlituj się nad nami.
Bartek, co się stało? Desert Storm?
Desert Storm.
Specjalnie.
O, burza
Desert Eagle?
O Jezu, widzę to.
piaskowa będzie, ty.
Widzę te rzeczy.
Desert Eagle?
Będzie burza
Miramar gramy,
Ała.
piaskowa.
panowie.
Ta, Miramar.
Miramagen.
Miramar?
Miramar grany będzie ti.
Przejedź 20 km samochodem na Sanoku.
<laughs> Tu się zaliczy? Tu się zaliczy?
O Jezu, ale wtopiłem.
Halo? Co się stało?
Falstart, no nie liczyłem na speedzie, no.
Ojej! Ojej, oj, ojej, oj.
Falstart zrobił.
O, Hoga.
O nie.
O!
Zatrzymałem się.
O, widziałem to!
A, bo tu się stukać
Widziałem właśnie, że się
Ja
można, bez kitu.
zrobił.
widziałem to! Ja widziałem,
Ja zapomniałem, że tu
Zrobił taki...
co się...
się stukać można.
Ja tu lewą stroną postaram się jechać, ale nie obiecuję, że tak zostanie.
No tak, ja się postaram po wewnętrznej jechać, ale...
Jezu.
Ja staram się robić tak ładnie.
O nie, nie, nie,
O nie.
O nie,
nie, nie
O nie!
to będzie teraz...
I
wyprzedzajcie teraz. Nie
Przepraszam, przepraszam!
się zaczyna dupa teraz.
Nie
Nic nie widzę.
wyprzedzajcie na tych.
chciałem!
Nie ktoś mnie palnął.
W razie czego
Shepard,
To ja!
przepraszam.
Shepard.
W razie czego przepraszam.
Przepraszam, naprawdę nie chciałem, dostałem pen na tym! Dostałem na tym pen, no
Mówiłem nie
Kto spadł?
nic nie mogłem zrobić.
wyprzedzaj.
Nic nie mogłem zrobić.
Mogłeś lekko przyhamować, nie musiałeś na pełnej petardzie jechać, a mówiłem, nie, dobra, koniec chyba.
Pełna petarda, wyprzedzanie, pełna petarda, gościu.
Na rampie było 4, zostało 3.
Koniec, koniec, koniec.
Co się stało z czwartym?
Dobra.
Sylo, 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 Sylo!
Nie, Shepard.
Przeleciałem! Ciup.
O! Co? Jadą do...
Shepard na plecach, Bartek górą, co jest grane?
Przeleciałem!
Shepardem na plecach. No ja jak
O dupę, sorry, sorry.
Nie, nie, Bartka trzeba wyprzedzić
zwykle ja dostanę, jak zwykle tam.
Bartek!
szybko.
Przepraszam, to było niechcący.
Tu niby przypadkiem.
Bartka trzeba szybko wyprzedzić.
No bo przypadkiem, no naprawdę, no.
No ale tu jeżeli patrz, to jest któryś wyścigów z rzędu, który cię
Jezu, Bartek jak lata tutaj, Batman.
O Jezus, Sylo,
proszę po prostu,
Latający Bartek.
Sylo, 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 Sylo!
żebyś mnie palnął.
Shepard!
O, dokładnie.
Jedziesz, patrz, próbuję, próbuję!
Normalnie latający Bartek.
<laughs> Próbuję!
To jest
O!
Jezu!
typical Shepard.
No starałem ci się pomóc!
Ogarnij! No trzy razy w jednym miejscu mnie
No co ty?
No.
schancił.
Tam się stało.
Jezus, człowieku, wjechałem w ciebie, próbowałem ci się teraz pomóc, żeby oddać ci swoją pozycję zresztą i jadę, daję ci na proste koła, a ty zjeżdżasz mi centralnie z powrotem pod ten.
Nie, trzy razy żeś mnie wdupił na jednym wallride'zie. Ej, Shepard! Ale masz na klawiaturze taką literkę jak S, jak Shepard?
Ale
Kliknij ją raz na jakiś czas.
Jak Sylo?
ja wyrównałem cię, jakbyś nacisnął W, jak wyrównywanie albo jechanie do
Wyrównałem cię.
Nie.
przodu, to byś pojechał do
Był, jakie
Nie.
przodu.
Jakbym
pułapki są.
Nie.
nacisnął W, To bym całkiem kółeczko
A jak to pułapki są na przodzie, lol?
Jakie pułapki ty masz?
wykręcił i tyle by było. O. Już Shepard odleciał.
No zobaczysz za chwilę, jak dojedziesz.
A odleciałem, no.
Jakie pułapki?
Takie
Tam takie...
Odleciałem, no.
stojące, kurczę, w ten.
A to łatwe jest.
A zobaczysz.
A!
No właśnie!
Dokładnie te pułapki.
To!
Właśnie te!
Też
Właśnie te!
<laughs> Dokładnie te pułapki.
odleciałeś?
No, poleciałem sobie <laughs> kawałek. Ale na szczęście z telemarkiem lądowanie zaliczyłem,
Dokładnie te pułapki.
O Jezu, Shepard, nie ogarnąłeś prostej rzeczy.
także przynajmniej tyle dobrze.
To ty nie ogarnąłeś prostej rzeczy, jak ci próbowałem ratować, debilu!
Ale nie, ja mówię w całym wyścigu.
Ale wjeżdżanie w ludzi, Shepard, kiedy
<laughs> No,
A w to, a
nie
miał być taki
że te!
trzeba.
Dobra.
spokojny wyścig, a tu już się zaczyna.
No.
A że w tym sensie, że...
Ej, dzisiaj w siebie nie wjeżdżamy, dzisiaj w siebie nie wjeżdżamy.
<laughs> Okej.
Pierwszy zakręt. Już, dym.
Pierwszy ten
Ta
Pierwszy lub,
kolor.
już, pierwszy.
A jeszcze mówisz
no, no.
<laughs>
Shepardowi, że specjalnie nie ten i pyk, no.
Ale ja mówię, no, o nie, no.
Dobra.
No co ja mogę zrobić, jak ty mówisz o nie?
Zwolnij na lupie, no. No zwolnij na lupie, jak jeszcze ci za mną jadą, no
No
No to eskal
proszę.
możesz zwolnić, jak masz ten, jak masz pęd.
delikatnie i tyle. Tutaj nie ma takich, że się wydupisz, jak za szybko, za wolno będziesz jechał.
No.
Tutaj prosto jedziesz cały czas.
Dokładnie. Nie musisz na pełnym W jeszcze z boostem jechać przecież, żeby go przejechać.
<laughs> Musi.
Kto tam jest drugi?
Musi, musi. Ale to jest najgorsze, bo to jest któryś
Proszę.
O nie, Bartek, ja mam boost.
raz, nie? Który Shepard zawsze przez przypadek cię pyknie, bo on nie
Sylo, spokojnie. Sylo, błagam.
Nie dotknąłem cię nawet.
zwolni.
Sylo, proszę, nie. Dobra, wyprzedzaj mnie.
Na boosterku byłem.
Jaki boosterek tam z przodu?
Dobra, wyprzedzaj mnie.
No, na rampie miałem pęd.
Jakiego koloru?
No.
Buścik?
Czarny.
Łe.
<laughs> Buścik na Bartku.
Najlepszy kolor na buścik. <laughs>
Uwaga!
To mapę przeleciał.
Przelatuję! <laughs>
Co się tam...
Co jest grane?
<laughs>
Co jest to?
Bartek przeleciał całą rampę i wszystko co było możliwe. O Jezu.
Ta, ja idealnie palnąłem w ten, <laughs> jak leciałem
Bartek! Jezus!
Przepraszam,
we wiatrak.
O!
przepraszam, przepraszam!
Jezus Maria!
Naprawdę przepraszam!
O!
Nie
W razie czego
O!
Bartek się
przepraszam.
przepraszaj tego gnoja.
zrespił,
Jezus!
Jego się hunci, jego się hunci.
wydupił Sheparda.
Jego się nie
Ja cię nie chudzę nikogo.
Kogo?
przeprasza. Jego się nie przeprasza.
Czerwonego chyba.
Zostaw żeż mnie, no!
Sheparda się nie przeprasza. Sheparda się po
Babki ci Mary!
Ale wydupił, no.
prostu bije w bok i tyle.
Shepard, przepraszam w razie czego.
Dobra, okej, dobra. Pamiętaj, kto jest za tobą.
Shepard, w razie czego przepraszam.
Patrz, do mnie taki tekst rzuca, ale to ty mnie palnąłeś, ja ci nie palnąłem.
Pamiętaj, kto jest za tobą. Pamiętaj, kto jest za tobą, no. Ale mówisz teraz, jego się nie przepraszam, no pamiętaj, kto jest za tobą tylko, no.
Ale ty mogę tak powiedzieć, ale nie znaczy, że jeszcze coś
No ja też mogę cię
Łe.
robię.
schudzić przecież, no daj spokój.
Drama, drama, drama.
No ty już mnie skończyłeś, Shepard,
Ej,
Drama
akurat.
czekajcie! Ej, zatrzymajmy się
alert! O dupę!
Bartek.
wszyscy, ja sobie idę po popcorn na chwilę jeszcze i <laughs> będzie
Przepraszam.
Nie.
ciekawy wyścig. Przyniosę sobie i będę jadł, jak tutaj jest dym.
Shepard hunci i jeszcze mówi, że będzie drugi raz huncił, ty.
Nie. No zrobiłem to już, Jezus Maria, dobra.
Shepard.
Ta muzyka.
<laughs>
Dobra, już.
Łapeczki teraz, PL.
Pułapki.pl.
O w dupę!
Ej, najgorsze jest to?
<laughs>
Bartek jak zwykle na tej samej pułapce poleciał.
Dobra. Bartek jak zwykle.
Dobra, telemark zrobiony.
Najgorsze
Zaliczony.
Bartek się nie uczy na błędach.
jest to, że ja pod koniec jeszcze dupnę tutaj, bo mnie śmigniecie na pędach.
No, nie zauważyłem tej nie pułapki.
Nie, nie.
Ale ciebie nawet nie widzimy.
Tak.
Ale was widzę cały czas.
No ale my ciebie nie widzimy,
Shepard jest zakręt za mną.
Ale my ciebie nie, bo...
więc to prędzej Shepard mnie napędzie dupnie niż ktokolwiek inny teraz, kogokolwiek innego.
A dobra. Chociaż tysiaka na siebie dałem to. Chociaż tyle wygram.
O, bogactwo. O, w dupę.
<laughs> Ogień tutaj, pyk.
Dobra, winner, winner, chicken dinner.
Pyk.
No.
Ej, a my nie jechaliśmy jakiegoś Monsters Playground.
Jechaliśmy dużo podobnych tych, tylko to
Dużo, ale to jest inny monster.
No.
są albo to jest ten sam, tylko zmodyfikowany, albo wiesz, nazwany inaczej, też zmodyfikowany.
Okej.
Także no mówię, no.
Ciuch, ciuch.
Ratatatata.
Watatata.
Ciuch, ciuch.
<clears throat> Na pewno nie zaczynaliśmy w tym miejscu
On my freaking...
Ciuch, ciuch.
żadnego Monster Trucka,
Ta, ja nie pamiętam
Okej, dobra.
tak moje dupę No, no, no.
takiego wyścigu. O nie.
Już dostałem w dupę.
Sylo!
Ale mnie wydupiło coś.
Już dostałem w dupę na samym starcie.
Ja też.
Na samym
Jakiegoś takiego
Bo mnie Sylo puknął.
starcie już w
szturchańca
No mnie
dupę dostałem.
dostałem tam.
Sylo teraz zrobi game changer, bo on po prostu się przeturlał po wszystkich ludziach tam, także...
No, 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 no. Tak leciałem
No ja
No ja dostałem taką czapkę i tak, o Sylo, o cześć, chodź, co tam?
ostatni. Nie, leciałem ostatni i na górze byłem od was, nie?
Ja
I później was dobiło do ziemi, a ja się odbiłem na was.
nienawidzę startować pierwszy w tych wyścigach, bo zawsze na początku dostanę, a później już trudno jest to ugrać z powrotem, jak się na początku gdzieś dostanie.
Nieprawda. W twoim wypadku nieprawda.
O nie, ja nie umiem jeździć po takich terenach.
No trudno, ale wiesz, no idzie jakoś to czasem ugrać, nie?
Te tereny są trudne. <clears throat>
Ała, te tereny,
Nie są trudne.
Pyk.
ała.
Nie są trudne.
<laughs>
Górkowe tereny.
Są.
Ała.
Ja wolę objechać naokoło.
Górkowe?
Zostaw górkowe, jadę za tobą.
Górkowe, górskie, jeden ciul.
Ktoś chciał czy nie?
Nie.
Pewnie ktoś
Nie.
Bo ta ścinka to jest gleba do dołu.
zetnie, ktoś, kto musi nadrabiać dużo.
<laughs> Tak zauważyłem teraz.
No na razie tylko Bartek ma szansę, bo on...
O nie! O nie, o nie.
O kurde, widzę to.
Co ja mam szansę?
O!
Dobra.
Hogaty!
Niestety.
Powiem tak, trzymać się góry.
<laughs> Niestety!
Niestety spadłem tam.
Niestety! <laughs>
Trzymajcie się góry.
Nie, niestety.
No i spadłem na dół.
O.
Ja jeszcze się
Trzymajcie się ramy, to się...
Nie obsramy tutaj normalnie, ty.
nie złapiemy.
Nie pokichamy.
No nie, bo to rzuca jeszcze go, no!
O, po polsku, gościu, patrz.
No tak było.
<clears throat> Pyk.
Rzuciło mnie 3 razy jeszcze w bok.
Naprawdę? Na dół znowu?
Ale ten Libełator jedzie mocno.
Tymi kołami. Ja pierdykam.
Dawaj, Libełator!
Łibę łatą.
Ogień, mordo. Libełator.
Wibełato.
Ale tego gościa tak szanuję od tych streamów, że to jest masakra.
Ram pa pam pam.
Ale to jest kozak.
Od czego?
Co?
Tego streamera.
Jakiego streamera?
Jakiego streamera?
Paja Locka.
<laughs> Czemu tak nagle?
O czym ty teraz mówisz nagle? Tak z
Czemu tak nagle?
Nic.
dupy.
Tak jakoś tak.
Co?
Libełator i mi się Paja przypomniał.
Co to?
I powiem ci, że go szanuję fest.
Co? Sylwester, ty się zakochałeś chyba.
Nie, wzięło mnie na przemyślenia.
Ej, bez kitu! Bez kitu Sylwester się zakochał!
I jak widziałem wczoraj,
O matko.
XD.
jak na Jumanji gość wygrywał, to normalnie muszę chyba tak samo spróbować wygrywać.
O, ej, jaki ładny potworek.
No.
Taki potworek.
O co tu chodzi?
No potworek.
A, dobra.
A za daleko jestem, żeby go zobaczyć.
A Bartek jeszcze, dobra, Bartek jeszcze nie widział.
No właśnie, za daleko jestem, żeby go zobaczyć.
<laughs>
O nie.
Ogień.
Tymczasem Sylwester bezbłędna gra już do
O nie.
Ta!
samego końca.
Nawet tego hipopotama
O kurde, wszystkich zepchnął.
No bo on powiedział, ale on powiedział o Pajaloku.
z F1 kowałem.
O, potworek.
O!
Nie, bo mówiłem o Libełatorze i mi się Paja przypomniał, nie?
To ja też lubię Pajaloka, ja też, o, strasznie go lubię, strasznie. We Apple.
Libełator. I tak mówię sobie, szanuję gościa.
O nie, o nie.
<laughs>
Dobry content robi.
Ale tak z dupy totalnie, wiesz, tak,
No tak z dupy właśnie, bo mi tak...
No, tak z dupy
my tak,
No?
totalnie, po prostu, nie?
co?
No jo!
Tak, what the hell is going on?
O czym ty gadasz w ogóle? No mówię, zakochał się.
Łe! Nie, bo o Libełatorze mówiłem.
Sylwester się zakochał. Dobrze, nie wibłatorze, no.
A co to?
Libełator! <laughs>
<laughs> Jeszcze raz?
No.
Sylwester, możesz powtórzyć poprawnie tym razem?
Liberator.
Jak?
O.
Liberator.
Jak? Ale szybko.
Uuu.
Srak. <laughs>
Bez rzeka.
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 <laughs>
Jadę właśnie przez rzekę, patrz mordo.
Ja też, ty.
Ty.
Prosto w rzekę wjechałem.
Ty, wego tam Shepard śmignij.
Sylwester, ja ci widzę jeszcze. No.
<laughs> Wego
A jest
Widzę go.
tam śmignij w tej rzece.
szansa śmignięcia, no.
Widzę go. <laughs>
No czemu mnie musi...
A co dwa okrążenia aż?
Powiedz rzeka, rzeka.
Za każdym razem mi musi w lewo czy w prawo przydupić.
To jeszcze kawał drogi.
No, ja nie mogę polecieć, jak na chwilę się oderwą te koła nad ziemią. Nie może mnie tym monster truckiem
Tak. Tak się właśnie dzieje.
Uuu.
prosto. Za każdym razem ale za
Woda!
Mogę później ciężko ogarnąć jest.
każdym po prostu.
Tak jest. Tak jest dokładnie.
Za każdym walonym razem po prostu.
Razem.
Uuu, Sylwester.
Ale wydar dupę gość.
<laughs> To nie wydzieraj
Jak ja ci wydrę dupę, to...
Właśnie żeś to zrobił.
dupy.
Dobra, teraz jadę tak jak mapa kieruje.
O nie, o Jezus Maria, ale się teraz wydupię.
Gdzie?
O nie, to Sylwester tak zawsze się...
Rafał,
Sylwester się tak zawsze wydupia.
Rafał, Rafcio, a zrobisz mi proszę dzisiaj herbatkę?
Ej, to skrótem idzie przycisnąć. Dobra. Nie.
Sylwester, zrobisz mi dzisiaj herbatkę,
Rafcio, proszę cię, przestań się
Ta, tylko idź wodę
proszę?
wydurniać.
zagotuj.
Shepard, nie wydurniaj się już tak.
A jak ci zagotuję wodę w dupie, to też będzie dobrze?
Jak wodę w dupie
Jezu.
Nie.
chcesz gotować?
Nie będzie dobrze?
Nie.
Nie będzie dobra, Shepardzie.
Szkoda.
Przestań takimi dziwnymi żartami sypać, jak z rękawa.
Ja lubię takie żarty. Boli mnie kostka.
Shepard, przestań!
Dobra, nie wydupię się do dołu, na pełnym speedzie jadę?
Czy ktoś może mi pomasować?
Co wy robicie?
Uuu.
Wydup się, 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 wydup się!
Nie. Nie tym razem, bo już tą mapę znam na pamięć, ale to zrobimy ekstra klasa, panowie!
Dup się.
Zrobiony wyścig, patrz tu.
Nie znasz na pamięć tej mapy, nie znasz jej na
Znam ją.
Zrobiłem też ekstra klasa!
pamięć. Umiałbyś ją odrysować
A no i jedzie.
Nie, nie zrobiłem!
teraz?
Nie, nie zrobiłeś ekstra klasa.
Ekstra kasa troll normalnie.
A jednak zrobiłem, przepraszam. Jednak trollowałem.
Poszedł na boku pięknie.
Tcholowałem.
Holowałeś?
Tcholowałeś.
Tcholowałem, tak, tcholowałem.
<laughs>
Chorowałem.
Trzeba było się rzucić na podłogę i krzyczeć, że kostkę skręciłeś.
Tcholowałeś. O Jezu.
<laughs> A to był taki insight bardzo mocny teraz. Nie wiem, czy ktoś zajarzył, ale widzę, że ktoś chyba tak.
Ta, ja od razu wiem, o co chodzi, gość.
<laughs> No to dobrze, bo ty miałeś wiedzieć między innymi.
Się oglądało.
Właśnie. Ty akurat,
Także.
Ale to było dobre.
Sylwester, jak ty się o bardzo małej ilości rzeczy domyślasz, to tak, które bardzo powinny, tak, dokładnie.
Jesteś jedną z trzech osób, które tutaj, które mogły to obczaić akurat nie szybko.
Holowałem.
Bo na przykład Bartek...
Ej, co?
Jezus.
Kto tam z dołu wyleciał, ty?
Ja nie czaję na przykład.
<laughs> Bartek, to ja byłem, <laughs> Sylo, ale...
Co mi przed ryjcem tak jakoś...
Ty
Jezu.
Ja na przykład nie czaję, o co chodzi, więc
wygrywasz, Shepard?
Czy ja ci coś zrobiłem, Sylwester, tym, czy nie?
spoko.
Nie, ale tak mi blisko przy ryjcu poleciałeś, że aż się przestraszyłem.
<laughs>
Uuu.
Tak, bez kitu, to było takie, że ja tak zobaczyłem tak Sylwestra i tak...
Bliziutko.
O.
Ho.
Jak ty się tam
Hunt, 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 hunt.
O.
Ho.
znalazłeś w ogóle? Jakoś tak dziwnie.
No bo looping robiliśmy, Sylwester, nie wiem, czy ogarnia
Ho.
A.
twój mózg.
<laughs> Nie.
Looping.
To, że looping robiliśmy.
Looping.
Ale to było...
Looping.
Zduping.
Sekunda przed tragedią.
Sekunda przed tragedią, dokładnie. Dobrze, że mam to na F1, to będzie fajnie wyglądać.
Masakra.
Nie będzie.
Ja mam tego potworka na F1, on będzie najfajniej wyglądał.
Będzie. Nie.
No ta, potworek
No.
Uuu.
Właśnie dlatego, że wstawicie wszyscy tego potworka, to tego nie wstawię.
najlepszy. Tak.
<laughs>
<laughs>
Na pewno.
Dlatego ja sobie zrobię sekundę przed tragedią, po prostu wstawię tam, także rezerwuję, rezerwuję.
Rób sekundę przed tragedią.
Ja biorę potworek, musi być. Potworek jest najfajniejszy w tej mapie.
Ja zrobię 2 sekundy po tragedii w takim razie.
<laughs> I potworka <laughs> zdjęcie tak.
<laughs> I potworek.
Jeszcze strzałka pociągnięta na potworka.
O, jeszcze strzałka przez cały ekran, o, jo.
Strzałka. Największy potwór w GTA.
O, i w gwiazdkach
O Jezu.
I dam jeszcze wkleję twarz Sheparda.
największy.
<laughs>
I mówię, największy, te, w gwiazdki największy.
O Jezu.
To będzie dobre, ty. Największy potwór w GTA. Shepard.
A dzisiaj właśnie Sylwester, teraz kiedy to nagrywamy, to wszedł taki jeden odcinek u mnie. Zobacz sobie na międzyczasie tak zwanym.
A zaraz zobaczę.
A, z Sylwestrem na miniaturce pewnie.
U mnie też z węgorzem w sumie wjechał.
Tak, tak, tak.
Dobra, uuu, pach.